Jak się wychodzi z pudła, ludzie traktują cię inaczej, jak recydywę czy coś. Ale są też tacy goście jak Phil, zajebisty koleś. Ma sklep ze sprzętem hydroponicznym, więc gites. Potrzebne mi sporo rzeczy. Pojadę tam, pożyczę sprzęt i zacznę hodować zioło. Tak zacznę sprzedawać, oddam mu kasę. Tacy kumple jak on nie robią problemów. Ricky nie chce, żebyście jechali. Tamten gościu udaje, że ma legalny interes. Nie chce, żebyście tam coś spieprzyli. Wypieprzaj z mojego sklepu Ricky. Nie macie! Chodzi ci o tamte 100 baksów? Byłem w pudle. Tamte 100 dolarów mnie wali, zabieraj się stąd. Ten film nie przepada za Rickim, chyba mówi się kasę. Potrzebne mi lampy. Znikaj, nie chcę cię tu widzieć. Co oni tu robią, Ricky? Puść go! Co te cwaniaczki tu robią? Puszczaj go! Co to ma być? Prowokacja? To tylko Julian, odłóż broń! Odłóż broń!